Jesteśmy znowu w domeczku. Popatrzcie, jak to fajnie wygląda. Panorama. Jedna, druga. O, proszę, o, jak ładnie tu widać wszystko. Jakieś tam góreczki. O, proszę, przybliżymy sobie. O, przejdziemy sobie tutaj. Dzień dobry. Jak wam tam tutaj? Zobaczymy, co dzisiaj zrobimy. Już domek prawie gotowy. Nie wiem, czy wam się to podoba, czy nie. Mi się bardzo podoba. Jeszcze teraz idziemy. Mamy tu. Aha, tu mamy to. O, idziemy jeszcze to. O, kwiatuszek jakiś zasadzimy gdzieś i tu tego. Te płytki weźmiemy. Ziemię mamy. O. Dobra, okej. O kurczę. Ale jazda, ale by mi wysadził. Poszedł sobie. Ja cię sunę. Dobra. I rozwalił mi pół chałupy. Dobrze, że tylko drzwi. Uff. No nie powiedziałbym. Pół chałupy. To dwa były? Masakra. No i muszę od nowa budować. A taka ładna była, piękna chałupa. Mhm. Dobra. To sobie zaraz odbuduję. I co znikło? Nic nie znikło, dobra. O, kwiatek. Dobra. Yy, tu chciałem półpłytkę. Tak, czyli tak, tu blok. O, i pół. Ale zaraz, zaraz. Ale jak to było? Bo było możliwość. Aha, nie da rady. Mhm. To schodki musiały być. Aha.
Dobra, gdzie są te kwiaty? Sadzimy te kwiaty, bo mnie wkurzyło. Ach, tyle roboty i... Kliper tu. Dobra. Jest. No i tylko jedno mamy, bo mi uciekła. Ziemia jest? Jest. Na ziemi. Tu mi wysadził. Drzwi tu. Od środka. O. Nie na tą stronę. O. Tak jest. Mają się na tą stronę otwierać. Dobra. Tak. Klapy mamy jeszcze. Klapy, klapy. Jest. Dobra. Klapa. Ma być to. Tak. E, tu ma być co? Też klapa? Nie. Tu mają być już y, ten drewienko. O, drewienko. Dobra. Tak. O, tutaj drewienko damy. A, znowu za blisko stoi. Dobra. O, i tu drewienko. O. I tutaj brakuje szyby, a szyby chyba zostawiliśmy, tak. O, dwie szyby zostały akurat. O, masakra z tymi kliperami. Dobra, to to potrzeba zostawić, bo to jak w razie, bo aha, to trzeba gdzieś sobie posadzić.
Łopata. O. Dobra, trzeba teraz iść spać, bo już jest ciemno już. Zgasły wszystkie światła. A mi się nie chce spać. Tam, tam, tam. A tutaj jeszcze ziemia.
Brakło.
Tak. O. Ziemia. Łopata.
A płotek mamy?
I płotek mamy? Mamy. Tak. O, fajnie to będzie. Eee, płotek, płotek, tyk, tyk, tyk. O, jeszcze tu potrzeba. Dobra, okej. Tak, o, tu jest jeszcze. O. Super. Ciekawe, czy by taki. O. Tak, zobaczymy jak to wygląda. Co, spać? No jasne. No i cześć wam. Jesteśmy znowu w domeczku. Popatrzcie, jak to fajnie wygląda. Panorama. Jedna, druga. O, proszę, o, jak ładnie tu widać wszystko. Jakieś tam góreczki. O, proszę, przybliżymy sobie. O, przejdziemy sobie tutaj. O, tak, o, tu mamy pole, ogródeczek. Tak. O, tu drzewa nam zasłaniają, ale to wiadomo, że musi być to ładnie. O, proszę bardzo. O, tam górki. Dobra, to na dzisiaj kończymy. Trzymajcie się. Cześć. Do zobaczenia.